Daj mu, niech leci.
Ja już nie mam siły.
Ale niech idzie, pół, półsiad.
Siły, no jak chcesz, to
Półsiad do mnie, bo ty się próbujesz przysiąść.
No bo kurwa nie umiem, no.
Nie denerwuj się, bo chyba chcesz jechać na nim, a nie wozić się.
No nie umiem, nie umiem, kurwa, nie mam siły.
To spróbuj teraz, może już się zmęczył.
Nie daj miejsca.
No już się trochę zmachał, może pójdzie spokojniej.
Kurwa, nie mam siły, na nic nie reaguję dzisiaj.
A czego ty się spodziewałaś po bryczce?